No i mniszek przygotowany. To jest bardzo dużo mniszka, słuchajcie. I ja zdecydowałem, że nie będę sobie robił sałatki, bo wczoraj jadłem sałatkę z mniszka. To dzisiaj sobie po prostu to wszystko wrzucam. Jeszcze mam nie wszystko umyte, ale do garka pięciolitrowego. No i to się będzie gotować gdzieś pół godziny na pewno od gotowania, żeby to już tam odpowiednio nasiąkło. Już to umyłem właściwie. Także najlepsze lekarstwo przeciwnowotworowe. Polecam. Ja to stosuję już od wielu lat właściwie te zioła. I nie zwróciłem uwagi na tym, żeby, żeby wam powiedzieć o tym, ale to jest najlepsze lekarstwo. Słuchajcie, to jest lek na nowotwór. Jakikolwiek. Jeżeli już uwierzysz, że jesteś chory, to jedz to po prostu jako sałatki, jako herbatki pij. Ogólnie korzenie, mówią wszyscy, polecają, że na, na herbatki. Ale z racji, że korzenia jest tu bardzo niewiele, chociaż ten jest bardzo okazały, <laughs> no to warto całą tą roślinę wrzucić i gotować. <laughs> Będzie to niesamowicie smaczne i, zdro-, i zdrowe. Polecam.